Niestety magazyny LEGO na osiemdziesiąt procent mogą podrożeć. Wnioskuję to po tym, że część przyszłych magazynów będzie miała dość duże dodatki jak na standardy gazetek, jak na przykład dodatek do magazynu Dreams lub Marvel. Oczywiście wcześniej pojawiały się czasem większe dodatki do magazynów, ale nigdy dwa naraz. Poza tym w innych krajach ceny gazetek są większe niż w Polsce i klasują się one od dwudziestu jeden i czterdziestu dziewięciu setnych złotych do nawet trzydzieści, dziesięć złotych, więc to już może przemówić o tym, że gazetki w Polsce podrożeją. Może to też wiązać się z niedawnymi podwyżkami cen w LEGO Storach, ale bierzcie to z przymrużeniem oka. Zrobiłem także na szybko model przyszłego dodatku, którym będzie Z-Blob, i okazuje się, że będzie on dwa razy większy niż minifigurka LEGO, co jest bardzo podejrzane i może świadczyć o podrożeniu magazynów na na przykład dwadzieścia pięć złotych. Oczywiście może się też tak okazać, że będzie to wydanie specjalne tak jak było w LEGO Friends, że zamiast dostać zwykłą gazetkę dostawało się wydanie specjalne, a później już były zwykłe gazetki. Na koniec chciałbym dodać, że to tylko moja teoria i nie musicie jej ufać, ale bądźcie przygotowani, że magazyny mogą podrożeć. Na koniec zostaw subę i lika, jeśli film ci się spodobał i do następnego, cześć!